Dzień dobry drodzy, jesteśmy w centrum Caen. Postanowiliśmy z rana tutaj przyjechać, żeby później nie tracić czasu na kolejne atrakcje. Za mną, jak widzicie, pozostałości po zamku książęcym. Miasto założył Wilhelm Zdobywca wraz z żoną. Ufundowali tutaj dwa opactwa, żeńskie i męskie. E, natomiast tutaj z drugiej strony, vis-a-vis zamku, mamy już kościół świętego Piotra. Kościół świętego Piotra powstawał od siódmego do szesnastego wieku. Widać tu zdecydowanie styl romański u podstaw i gotyk. Jak widzicie, te zdobienia, przypory, portal, te rozety, te pięknie strzeliste wieże, to już jest czysty gotyk. Wewnątrz warte uwagi na pewno są organy, ale także ambona. I w tym momencie wybieramy się do kościoła. Mam nadzieję, że będzie otwarty, że będzie można zobaczyć go. Sprawdzimy. Ta świątynia od środka wygląda tak. Tutaj mamy wyjście. A ołtarz główny mieści się tutaj. Skromny, ale schludny. Przyznam szczerze, że jeśli chodzi o gotyk, to właśnie takich kościołów oczekuję i takich kościołów chcę oglądać, takie kościoły chcę oglądać, takie mi się podobają najbardziej. Skromne, ale bardzo zdobione, zdobione naturalnym kamieniem. Nie złocone, nie dodatkowe jakieś elementy doklejane. Wszystko z jednego materiału powstało i witraże. Majstersztyk. Spójrzcie tylko na to sklepienie krzyżowo-żebrowe, jak to jest misternie wykonane. Ale same te zdobienia nad ołtarzem głównym, dla mnie to jest po prostu coś niesamowitego. Spójrzcie sobie nad ołtarzem głównym, tam na górze, pod witrażami. Coś pięknego. Jak widzicie, trwają prace konserwacyjne w ołtarzach bocznych za prezbiterium. Ale to wszystko jest z kamienia. To jest wszystko płaskorzeźba, przepiękna, misternie zdobiona. Te detale, zobaczcie, jak te motywy roślinne pięknie są tu przedstawione. Te drobne zdobienie na tych fryzach. Zobaczcie tutaj jeszcze podcienie sklepień. Nie dość, że krzyżowo-żebrowe, gwieździste, to jeszcze takie zwisające. Takich jeszcze w życiu nie widziałam. Naprawdę, ten gotyk tutaj To jest najpiękniejszy, jaki może być w historii sztuki i architektury na tych terenach Francji, Wielkiej Brytanii również. U nas budowano z cegły głównie i były pozłacane w późniejszym okresie. A tu jest wszystko pięknie z kamienia robione, rzeźbione. Tutaj jeszcze mamy płaskorzeźbę z wizerunkiem świętego Piotra z szesnastego wieku, patrona kościoła, całej świątyni. A tu podejście z prawej strony do ołtarza głównego. Majestatyczne, misterne rzeźby. Cudowne. Piękna świątynia, a co ciekawe, w trakcie drugiej wojny światowej Caen zostało ocalone boskim cudem od wszystkich bombardowań. Kościoły zostały uchowane. Duża część zamku również została zachowana, dlatego też możemy się cieszyć takimi pięknymi zabytkami w tym mieście, w tym momencie. Jest godzina dziesiąta, jak widzicie, dopiero miasto budzi się do życia. Otwierają się lokalne kawiarenki. A tutaj zobaczcie, na tej stronie kościoła mamy przystanki tramwajowe. Idziemy teraz w tamtą stronę. Tam jest opactwo Świętej Trójcy. Też ciekawa budowla, zabytek. Zobaczymy, czy da się wejść. Mamy tu też wieżę Tour de Leroy. Powstało w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku jako część fortyfikacji. Teraz jest to taki punkt odniesienia, aby turyści przybywający do Caen mieli łatwiej dostać się na zamek, ponieważ między tymi współczesnymi budynkami zlewa się ten kolor zamku. Natomiast tu mamy tą świątynię Świętego Piotra. Wszystko jest bardzo blisko siebie. Nie trzeba daleko chodzić. Drodzy, zbliżamy się do kolejnego ciekawego miejsca. Tu trochę hałas jest, bo są remonty. Jesteśmy przy kościele z jedenastego wieku. Należy do opactwa tutejszego, natomiast nic szczególnego poza jednym miejscem w nim tu tak naprawdę nie ma. Tym szczególnym miejscem jest mianowicie grobowiec żony Wilhelma Zdobywcy, królowej Matyldy. Wejdziemy tutaj do środka na chwilę. Jeśli będzie otwarte oczywiście. Mam nadzieję, że uda się coś zobaczyć. O, jest otwarte, drzwi są. To wchodzimy.
W świątyni znajdziecie też oryginalną chrzcielnicę, baptysterium z tego okresu powstania. Pięknie się zachowało. Opactwo Świętej Trójcy, bo w nim jesteśmy, zostało założone w tysiąc sześćdziesiątym roku pod wpływem żony Wilhelma Zdobywcy, Matyldy Flandryjskiej. Powstało jako pokuta za zawarcie związku małżeńskiego, na którym nie było zgody ze strony Rzymu. Chodziło o ugruntowanie pozycji księcia wśród baronów normandzkich. Ten ołtarz główny jest bardzo skromny. Tego uroku dodają tylko te witraże i w niebo wstąpienie fresk nad prezbiterium. Spójrzcie, w tym miejscu właśnie mieści się grobowiec Matyldy, żony króla Wilhelma Zdobywcy. Matylda była córką króla Flandrii oraz siostry Henryka Francuskiego, króla. Była kobietą, która pomagała ubogim. Z tego względu też została tu pochowana. Ten kościół powstał właśnie za jej datków. Dzięki jej, jej mężowi powstał ten kościół. Popatrzcie, taki skromny kościółek, a charakterystyczne jest prezbiterium z takimi różowymi okienkami. Szkło jest w odcieniu różu, fioletu, co daje taki przyjemny, ciepły kolor. Natomiast sama świątynia jest skromna. A nieopodal kościoła Świętej Trójcy mamy tu ruiny dawnego kościoła Saint-Gilles. Istniał tu kościół od siódmego wieku, który podczas wojny stuletniej ucierpiał. Odbudowano go oczywiście, jak najbardziej został wybudowany od nowa. W trakcie drugiej wojny światowej to on najbardziej tu ucierpiał, ponieważ podczas bombardowania tutaj tego wybrzeża Normandii przez aliantów został zniszczony. Zostały tylko właśnie te ruiny, te arkady, te łuki z tego kościoła. A szkoda, bo wygląda na to, że był bardzo ładnym tym kościołem. Idziemy w takim razie dalej. No i teraz, drodzy, idziemy na zamek. Czas najwyższy. Jest godzina za piętnaście jedenasta. Trzeba zobaczyć fortyfikację. Chyba tędy się wchodzi. Słuchajcie, tutaj jest kolejny mostek, wejście, ale jest nieczynny. Wygląda, że jest remont. Obeszliśmy dookoła całe wzgórze zamkowe. Jeszcze tam jest jedno miejsce, gdzie być może jest wejście. Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie, no to bardzo słabo, że nie ma żadnego oznakowania, żadnych informacji, że zamek jest nieczynny, że jest w remoncie. Ale zaraz się przekonamy. Wygląda na to, że znaleźliśmy parking pod zamkiem. Ale tam też jest jakaś żółta tabliczka. Zaraz zobaczymy, czy się da wejść.
O, wejście jest z tej strony. Super. Mogliśmy od razu przyjść z tej strony, ale myśleliśmy, że trzeba z drugiej przejść. Tak wyszło. Idziemy na mury zamkowe, na fortyfikacje. Zobaczcie, tu nawet jeszcze ślady są po bramie podnoszonej. Most zwodzony był, fosa na dole szła dookoła. Tam kolejny mostek. A widzicie, trwa remont na zamku. Także ograniczony jest dostęp. Ale szkoda, że nie, nie ma tych oznaczeń właściwych, odpowiednich, w którą stronę się udać, żeby wejść na ten zamek, bo my naprawdę dość dużo czasu poświęciliśmy, żeby znaleźć to wejście. Nie wiedząc, że było tak blisko, zrobiliśmy rundkę dookoła wzgórza zamkowego. <laughs> Ale aż dziwnie zrobili takie zasieki, taki labirynt tutaj. Po co to tak? Nie mam pojęcia, wystarczyło postawić kładkę, a nie robić takie slalomy. No ale okej. Tu już mamy pierwsze zabudowy, które się zachowały. Dużo placu mamy czystego. Być może będą tutaj tereny zielone, może jakaś scena będzie, występy może będą. Ale zobaczcie tutaj na dole. Fosa. Tędy przebiegała fosa. Ewidentnie trwają tu prace archeologiczne, bo fundamenty jakieś stare odkopane zostały. Fajnie by było, jakby to było zachowane. A zobaczcie, tutaj też odkopali mnóstwo fundamentów starych. Tu też pewnie jakieś prace będą się działy. Tu wygląda, że świątynia musiała być kiedyś. Ale spróbujemy wejść najpierw tam na górę. Zobaczymy to cały plac, jak wygląda.
Mury obronne rozciągały się na, na długości ośmiuset metrów oraz zajmowały powierzchnię około pięciu hektarów. Była to największa w ówczesnych czasach forteca w Europie. Podczas budowy tego fortu powstały najpierw dwie kwadratowe wieże w dwunastym wieku, później dobudowano jeszcze okrągłe dwie w trzynastym.
I tu jedną z nich widzimy, ten kwadrat w kącie z drewnianym obiciem. Obiciem na górze to jest jedna z tych wież. Dodać można, że w tym miejscu, gdzie te kostki, te płytki są równo tak wyłożone, tutaj znajdowała się sala zamkowa, gdzie król przyjmował gości. I można też domniemać, że znajdowały się nad nią pokoje sypialniane, ponieważ według informacji zawartych w informatorze były tu też schody takie, które prowadziły na górę. Prawdopodobnie były schody w tym miejscu. Natomiast idziemy dalej do góry.
Zobaczcie, jaka piękna panorama rozpościera się na miasto z baszty. Widać wszystkie tutejsze kościoły, prawie wszystkie, bo e, Świętej Trójcy opactwa tutaj nie widać. Natomiast jeżeli widzicie tamten kościół tam dalej, nie ten, ten z prawej, tylko tamten dalej, to jest również budynek opactwa, to jest opactwo męskie. Byliśmy wcześniej w opactwie żeńskim, gdzie była pochowana żona Wilhelma Zdobywcy. Natomiast w tym męskim pochowany jest sam przywódca, król. Prawdopodobnie podjedziemy tam autem, żeby było dość szybciej, żebyśmy tyle nie chodzili, bo już dobre dwie godziny chodzimy po mieście. Idziemy jeszcze tutaj do świątyni, która była kaplicą zamkową. Jest to jednonawowa halowa budowla. W tym momencie tutaj mamy fotografię terenu twierdzy. Nic się nie zachowało, jedynie podłoga, chociaż też mam wrażenie, że była przerabiana, ale możliwe, że jest stara. Ładne zadaszenie drewniane i tak naprawdę nic poza tym. No i jednak coś się jeszcze uchowało z tamtych czasów. Ten witraż piękny, przedstawiający lwy. A w tym klasycystycznym budynku, który tu po prawej stronie widzicie, znajduje się Muzeum Normandii. Przedstawia e, dzieła, wystawy dotyczące Normandii, między innymi związanej z malarstwem, rzeźbą, e, również z czasami drugiej wojny światowej, bombardowaniem, nalotem na Normandię. Jest tutaj też na terenie zamku Muzeum Sztuk Pięknych, gdzie są właśnie te dzieła normandzkich malarzy, artystów, rzeźbiarzy, nawiązujących do, do sztuki od szesnastego do tak naprawdę dwudziestego wieku. Ale piękna świątynia. Tak, tutaj jest Muzeum Normandii również w tym budynku, więc kościół przeznaczenie ma teraz na makiety, ma plany, mapy tego zamku, tego obszaru, w którym się znajdujemy. Jak to wyglądało, jak to przemieniało się przez wieki. Jedynie co można fajnego podziwiać tutaj, to te witraże, które się uchowały i wnętrza.
Drodzy, dotarliśmy już w bardzo interesujące miejsce, którego pominięcia byśmy sobie nie mogli odżałować. Mianowicie jesteśmy przed ratuszem miejskim, tym budynkiem tutaj pięknym, który przyklejony jest do budynku opactwa męskiego, ufundowanego właśnie przez Wilhelma Zdobywcę. Tutaj też Wilhelm Zdobywca jest pochowany, dlatego że to jest opactwo męskie. Mężczyźni byli chowani w opat-, przy, w świątyniach, przy świątyniach męskich, natomiast kobiety przy żeńskich. Popatrzcie, jak tu jest pięknie, jaki to jest ogromny plac, co tu można zobaczyć. Nie dość, że jest ratusz, nie dość, że jest średniowieczna gotycka świątynia i opactwo. Tutaj natomiast mamy jeszcze do tego Pałac de Justice, czyli sąd, prokuratura, wszystko co związane jest z prawem, tutaj ma swoją siedzibę. A to, to, to chyba w każdym większym mieście turystycznym jest. E, można sobie zrobić zdjęcie i chyba, chyba za chwilę sobie tutaj zdjęcie pykniemy. A słuchajcie, tutaj jeszcze po prawej stronie od Palace de Justice mamy ruiny kościoła gdzieś z dziesiątego wieku. Saint-Étienne, tu był kościół gotycki. Niestety w czasie drugiej wojny światowej w czterdziestym czwartym roku został zbombardowany przez Niemców i tylko tyle się ostało, czyli część e, transeptu i e, baptysterium jest zamknięty, nie da się go zwiedzać. Są to ruiny, które cały czas stoją i są niedoinwestowane. Na piękne miejsce. Caen. Chyba najbardziej reprezentatywne zabytki poza zamkiem i kościołem Świętego Piotra w mieście. Zobaczcie, jak tu jest pięknie, fantastycznie i zachowany, utrzymany ten ogród pięknie.
Budowa opactwa męskiego rozpoczęła się w tysiąc sześćdziesiątym trzecim roku z inicjatywy Wilhelma Zdobywcy i jego małżonki Matyldy. Zakończyła już czternaście lat później. Zajmowali go benedyktyni, którzy podczas wojen religijnych musieli go opuścić, a w latach tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy budynek został zniszczony. Jego odbudowa nastąpiła dopiero w osiemnastym wieku. Budynki klasztorne wznoszą się wokół krużganka w stylu toskańskim. Dziś budynki są siedzibą ratusza. Abbaye des Nonnes wraz z niedawno odrestaurowanym Place Saint-Sauveur tworzą wyjątkowy zespół dziedzictwa kulturowego. Podczas drugiej wojny światowej klasztor był szczególnym miejscem dla lokalnych mieszkańców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku stanowił schron, a także szpital polowy. Z okazji osiemdziesiątej rocznicy lądowania w D-Day utworzono przestrzeń wystawienniczą, gdzie przedstawiono Kanadyjczyków, Brytyjczyków i Francuzów wyzwalających miasto. Słuchajcie, zakończyło mi się miejsce na karcie GoPro, więc z telefonu nagrywamy. Odkryłam, wow, że mam opcję nagrywania w cztery K.
<laughs> Brawo ja.
No i tego złego, nie?
No. Po, po, pra, prawie pół roku korzystania z telefonu, także no.
Człowiek się całe życie uczy.
Dobra, nagrywamy z telefonu, mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. W jednej z tych sal w ratuszu, o w tej na długość trzydziestu metrów, szerokość dziewięć metrów, zawieszono żyrandole, e, ze szkła Murano. Sala ta powstała w trzynastym wieku. Drewniane boazerie przypominają czasy Ludwika piętnastego. O, natomiast jeszcze po rewolucji francuskiej była tu szkoła. Tutaj studenci się uczyli i tu była sala egzaminacyjna. W czasach drugiej wojny światowej w czterdziestym czwartym roku mieściło się tutaj sala uchodźców. W tym momencie jest to sala do przemówień, do wystąpień przedstawicieli miasta. Duża sala, piękne obrazy, malarstwo. No, ładne miejsce bardzo. Natomiast tu na górze idzie się do ratusza miejskiego. Tam kilka pięter jest. My wychodzimy z ratusza, idziemy teraz do świątyni, bo tam się wchodzi od zewnątrz. A wychodząc z ratusza mamy tu przy kasie jeszcze sklepik, mamy tutaj pamiątki nawiązujące do bitew o Normandię. E, mamy też tu pamiątki związane z średniowieczem, książki, przewodniki w różnych językach. No to wchodzimy.
Świeża farba.
Moi drodzy, zobaczcie, co to za świątynia piękna. Ale piękne miejsce. Moi drodzy, wejście jest od prezbiterium do kościoła. Ale zobaczcie, jakie piękne mamy tutaj witraże w kaplicach. Kolejna kaplica. Co kaplica, to piękniejsze witraże. Wybaczcie, że ten obraz tak trochę lata, ale z telefonu ta stabilizacja inaczej niż z GoPro, które ma wbudowaną opcję. Staram się w miarę równo to trzymać. Święty Józef z dzieciątkiem. Tutaj już takie mniej witrażowe te okna, być może wymienione były po drugiej wojnie światowej. Mamy tutaj kapliczkę, między innymi Ojciec Pio. Kaplica Świętego Marcina, z tego co tu widzę. Tutaj kolejna świątynia poświęcona Joannie d'Arc. Zobaczcie, Joanna Orleańska, historyczna postać, średniowieczna. Tutaj nawet jakieś relikwie są świętego Donata, Klementyna, świętego Antondina, święty Wincenta i innych świętych są relikwia, których możecie zobaczyć.
Idąc dalej mamy kolejną kaplicę świętego Andrzeja. Tu również są jakieś relikwia świętych u stóp świętego Andrzeja. Piękne, majestatyczne rzeźby. Popatrzmy teraz na ołtarz główny. Wejdziemy od tej strony. Spójrzcie, ale piękny jest ten ołtarz. A u stóp ołtarza mamy grób Williama. Tu został pochowany władca Normandii. Spójrzcie, ta tablica pamiątkowa powstała w dziewięćsetletnią rocznicę urodzin Williama, czyli Wilhelma Zdobywcy. Zostało zafundowane przez miasto Hastings, a także przez innych wielkich w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Idziemy dalej. Zobaczcie, jaka ta wielka świątynia jest. Ogromna. Niesamowita. Ten zegar. Popatrzcie, jaki piękny zegar tutaj jest. Spójrzcie tutaj w sześćdziesiątą rocznicę wyzwolenia Normandii Benedykt szesnasty odprawiał uroczystą mszę świętą siódmego czerwca dwa tysiące czternastego roku. A idąc drugą stroną trafiamy już do kolejnej z kaplic świętego Antoniego. Mamy tutaj z dzieciątkiem przedstawiony i obrazy są. Tutaj mamy kaplicę świętej Teresy z Lisieux.
Święty Mikołaj. A jeżeli chcielibyście dopomóc finansowo Kościół albo kupić świeczkę, pomodlić się, to zawsze możecie zapłacić kartą. Takie czytniki to już w zasadzie nic nowego na zachodzie. Biorąc pod uwagę desakralizację kościołów, tutaj na szczęście nic się nie wydarzyło z tego względu, że jest to zabytek i kościół nadal może funkcjonować. No i jeżeli chcecie dopomóc, kupić świeczkę, pomodlić się, wesprzeć parafię, kościół finansowo, zawsze można użyć czytnika kart. Świątynia przepiękna. Warto tutaj się udać. Podejrzewam, że gdyby nie to, że została wpisana w rejestr, sorry, że tak dziwnie słychać, ale wiatr jest. Podejrzewam, że gdyby nie została wpisana w rejestr zabytków, to uległaby po prostu zniszczeniu, desakralizacja by nastąpiła. Tak jak to w wielu przypadkach właśnie we Francji, tej laickiej Francji, która była kolebką chrześcijaństwa, też e, nastąpiło. Dzisiaj nawet jadąc do centrum miasta z hotelu, mieliśmy przy drodze nawet w miarę współczesny kościół, budynek kościoła, początki dwudziestego wieku. I co się okazało? Wewnątrz mieści się siłownia. Jedna z sieciówek otworzyła tam właśnie siłownię. Kościół został zdesakralizowany. Podobnie dzieje się już powoli w Belgii i w Niemczech. Mam nadzieję, że ten przykry trend nie trafi do Polski. Stwierdziliśmy też właśnie, że jednak dzisiaj już do Lisieux nie pojedziemy, ze względu na to, że do Antwerpii mamy ponad pięćset kilometrów, pięć i pół godziny pokazuje nam nawigacja. Jest godzina czternasta, dojedziemy na, na noc praktycznie. Ale co ciekawe, umówiliśmy się z Piotrem, że przyjedziemy teraz jeszcze w te rejony. Pojedziemy do Lisieux, do Rouen i może jeszcze parę innych ciekawych miejsc, których nie zdążyliśmy podczas tego czterodniowego pobytu zwiedzić. Cieszę się, że udało się nagrać dość dużo materiału. Zawsze mile widziane komentarze, łapki w górę, jak Wam się podobało, dajcie znać, co myślicie. Tymczasem chcieliśmy się z Wami pożegnać, podziękować. No i co?
Dzie- tak, w następnym odcinku.
Widzimy się. Trzymajcie się ciepło. Hej!